Siemaneczko, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Siedzę sobie na pace Forda F-150 Raptora, który w zasadzie za niedługo wyjeżdża. Został on przez nas przygotowany do dalszej jazdy. Auto oczywiście zostało ściągnięte ze Stanów Zjednoczonych. My mamy jeszcze jednego Forda, ale to nie jest ten, który stoi obok, tylko to jest ten Ford Ranger Raptor. I tutaj macie taką szybką, że tak powiem, zajawkę, różnicę między właśnie europejską wersją, która może nie tak, że europejską, ale Ranger jest na Europę, pewnie na Stanie też jest oczywiście, tego nie wiem, ale no tutaj jeśli chodzi o Forda, to tylko możemy się zaszczycić dużym pick-upem. Jeśli chodzi o Rangera, F-150 musimy ciągnąć ze Stanów Zjednoczonych. W Rangerze będziemy sobie kleić full body PPF w wersji matowej, czyli mrozimy lakier. Mamy fajne projekty w tym tygodniu, oczywiście zaraz dostaniecie ogryweczkę wszystkich samochodów, jak sobie kleiliśmy, bo i robiliśmy Hyundai'a Tucsona, robiliśmy sobie mrożenie na BMW X2 M1, nie, M35i. Jak dobrze pamiętam, tak się chyba to nazywa w tej chwili w tych nowych X2, znaczy ogólnie w nowych BMK. No i flagową limuzynę w SUV-ie Land Rover Range Rover, czyli ten taki najdroższy SUV od Range'a, którego niedawno w zasadzie też robiliśmy, no ale mamy kolejnego. No i co? Przechodzimy do meritum. Patrzcie, oglądajcie, jak sobie działamy w tym tygodniu.
Słuchajcie, no dalej słońce świeci. Rano mgła jak cholera, zimno, teraz ciepło się zrobiło, słońce świeci. Ale my sobie kończymy odcinek. Jak możecie zobaczyć, X2 już stoi za mną, będzie zaraz wydanie tego samochodu. Przypomnę, mroziliśmy sobie ten lakier, czyli oklejaliśmy go folią matową, zabezpieczaliśmy felgi, szyby, tapicerkę wewnątrz pojazdu i dodatkowo jeszcze wrzuciliśmy sobie wnętrze w PPF-ie. No wygląda, myślę, że o niebo lepiej niż w niezamrożonym lakierze, bo wszystkie przetłoczenia są bardzo uwydatnione właśnie dzięki folii matowej, co możecie zobaczyć oczywiście i zaraz jak dostaniecie sobie ogrywkę, to będziecie mogli no bardziej, że tak powiem, się temu przyjrzeć. Zapraszam do komentowania, zapraszam do lajkowania, dajcie łapę w górę, subskrypcję i zapraszam na wszystkie nasze media społecznościowe. Trzymajcie się, do zobaczenia, hej!